Przebywający na zgrupowaniu w Gutowie Małym piłkarze P G E G K S-u Bełchatów rozegrali swój drugi w tym roku sparing. Tym razem przeciwnikiem brunatnych był zespół Polonii Bytom. Na to spotkanie trener Kamil Kiereś zdecydował się desygnować do gry kilku testowanych graczy. W pierwszym składzie mogliśmy zobaczyć między innymi Patryka Rachwała, Rafała Kosznika, Łukasza Grzeszczyka i Łukasza Tumicza. Nasi zawodnicy od początku ruszyli do zdecydowanych ataków, które bardzo szybko przyniosły efekty. Już w piątej minucie doskonale w polu karnym odnalazł się testowany Łukasz Tumicz i pewnym strzałem wyprowadził nasz zespół na prowadzenie. Po tej bramce gra nieco się uspokoiła, więcej z gry mieli jednak nasi gracze. W trzydziestej siódmej minucie za dyskusję z arbitrem z boiska usunięty został Łukasz Madej i do końca pierwszej połowy brunatni musieli grać w dziesiątkę. W drugiej połowie sędzia pozwolił desygnować do gry jedenastego zawodnika. W zespole doszło również do kilku zmian. Na boisku pojawił się między innymi Grzegorz Baran, Raul Gonzalez, Łukasz Wroński i Piotr Witasik. Skład uzupełniło również kilku testowanych graczy. Zmiany te niestety nie przełożyły się korzystnie na zmianę jakości gry. W drugiej połowie nasz zespół zagrał zdecydowanie gorzej, wykorzystywali to goście, którzy w sześćdziesiątej piątej minucie doprowadzili do wyrównania. Bytomianie mogli zdobyć jeszcze kolejne bramki, jednak byli niezwykle nieskuteczni pod bramką strzeżoną przez Damiana Podleśnego. Ostatecznie spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego. Po meczu nasi gracze podkreślali jednak, że to dopiero początki przygotowań i nie wynik jest najważniejszy.
W pierwszej połowie było więcej, w drugiej połowie więcej młodych chłopaków, no i może dlatego no, jakoś to tak słabo wyglądało. Większość z nas była szczególnie zmęczona. No, w pierwszej do chłopaki fajnie grali, fajnie grali w piłkę, co się przełożyło na wynik. Prowadziliśmy jeden zero, a w drugiej niestety nie utrzymaliśmy tego, no, po błędzie praktycznie w stracie mojej. Straciliśmy bramkę, no i, no i tak to niestety jeden jeden się skończyło.
No to jest pierwszy mecz sparingowy. Wiadomo, jesteśmy na obozie, trenujemy, trenujemy ciężko i wiadomo, że te pierwsze mecze będą, może nie będą wyglądały tak, jak powinny. Na pewno są sprawdzani kolejni zawodnicy, są roszady. Na pewno to potrzebuje troszeczkę czasu, żeby przede wszystkim dojść do jakiejś tam formy, do jakiejś tam dyspozycji i do pewnego zgrania też z innymi zawodnikami. I no, nie ma, nie ma co oczekiwać po pierwszym meczu, nie wiadomo jakiej gry. Na pewno najważniejsze jest to, żeby z każdym kolejnym meczem był progres ku, ku, ku lepszej grze, ku, ku gdzieś tam lepszej dyspozycji.
No ale to są takie te pierwsze sparingi, gdzie trener jeszcze testuje zawodników i, i ten zespół dopiero jest budowany, ten trzon zespołu pewnie będzie się krystalizował w najbliższych tygodniach, także na, na oceny jeszcze, jeszcze chyba, chyba jeszcze nie czas. Do ligi jeszcze ponad miesiąc, także trener ma w głowie wszystko poukładane, jak to będzie wyglądało. Dlatego teraz te sparingi mi się wydaje, że trzeba traktować troszeczkę na zasadzie selekcji.
Trener górniczej jedenastki Kamil Kiereś po spotkaniu podkreślał, że na tym etapie przygotowań wynik jest sprawą drugorzędną.
Generalnie ja bym nie oceniał sparingu, czy było dobrze, czy źle. Przede wszystkim była to jednostka motoryczna, przede wszystkim jest to taki moment, jak wszyscy wiemy, początek tych przygotowań, sytuacja organizacyjna klubu, sytuacja organizacyjna drużyny też wiadomo jaka jest.
Posypało się, powiedzmy, jakościowo w tej drużynie, także, także tu jest dużo nowych chłopaków, dużo młodych chłopaków, także pod tym kątem przede wszystkim pracujemy i, i pracujemy jak gdyby z dnia na dzień, jak gdyby nie oceniajmy na razie tego, tego co zrobiliśmy, nie oceniajmy sparingu, bo, bo tu trzeba po prostu takiej pracy z dnia na dzień i wyciągać wnioski, szukać nowych rozwiązań, przede wszystkim jeszcze układać tematy transferowe, które, które przed nami na pewno nie jest to łatwo, bo, bo rozmawiamy z zawodnikami, rozmawiamy z zawodnikami doświadczonymi, młodymi, ale no w tej chwili no nie, nie, nie są to łatwe rozmowy.
Warto dodać, że w spotkaniu z Polonią nie wystąpił jeszcze Mateusz Mak, jednak młody i uzdolniony pomocnik bliski jest powrotu do gry.
To są ostatnie sparingi, które, które oglądamy w roli widza, ale już pomału wracam i z trenerem tak doszliśmy do wniosku, że jeszcze muszę przejść jedną konsultację z moim profesorem, który mnie operował i e, mam nadzieję, że, że, że dziesięć dni to jest maks, gdzie, e, gdzie już wszystko powinno być zaleczone. W gierkach już normalnie trenuję z zespołem na, na pełnych obrotach. Jeszcze, jeszcze dzisiaj nie mogłem w tych sparingach zagrać i w przyszłym też, ale mam nadzieję, że, że to jest kwestia najbliższych dni, kiedy, kiedy będę normalnie w składzie.
Obóz w Gutowie ma jednak w głównej mierze służyć sprawdzeniu nowych zawodników i integracji drużyny.
No, myślę, że ten obóz jest po to, żeby szczególnie popracować nad yy, siłą fizyczną. No, wiadomo, mamy teraz nogi ciężkie. Ten sparing chyba było nawet widać, że, że nie jesteśmy w takiej formie, jakbyśmy chcieli. Ale, ale myślę, że trener Kiereś wie, co robi, wie, jak nas przygotować. W tamtą zimę yy, też nas przygotowywał i jak się okazało, utrzymał nas w lidze. My jesteśmy pełni nadziei i optymizmu i mamy nadzieję, że utrzymamy ligę w Bełchatowie.
Jesteśmy tutaj prawdopodobnie do piątku i no jest to czas taki, wiadomo, że każdy się poznaje dookoła. Każdy z zawodników jest otwarty, każdy, każdy sobie pomaga, więc wydaje mi się, że tutaj raczej nie będzie problemu ze, zna- ze znalezieniem wspólnego języka i no i na pewno każdy z nas oczekuje, że, że będzie to szło w dobrym kierunku.
Kamil Kiereś ma w czym wybierać, gdyż liczba zawodników, których ma do dyspozycji na obozie, robi wrażenie. Trener podkreśla, że są pozycje, na których braki są szczególnie widoczne i to je będzie starał się w pierwszej kolejności wzmocnić.
Jeżeli tak, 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 tak na gorąco w tej chwili takie, takie pozycje, które wymagają przede wszystkim uzupełnienia, no na pewno pozycja bramkarza. Przede wszystkim środkowy obrońca. Wiadomo, teraz jest Maciek Wilusz, ale, ale jak gdyby o to miejsce teraz walczą bardzo młodzi zawodnicy. Michalski czy, czy testowany Sadowski są zawodniki, zawodnicy rocznika dziewięć cztery, także bardzo młodzi. Tu jest jak gdyby jeszcze jedno, jedno, jedno wolne miejsce, ale z drugiej strony przede wszystkim napastnik. No to, to, co, to, co gdzieś tam kulało w tamtej rundzie jesiennej, jak tak wszyscy twierdzili, że, że były mecze, gdzie brakowało skuteczności, brakowało takiego Napastnika, powiedzmy, który, który by dał, przełożył czasami jakość gry na, na, na bramki. Także, także tutaj jest, są poszukiwania. Te trzy pozycje w tej chwili wymagają jak gdyby największych poszukiwań.
Póki co, zarówno według trenera, jak i zawodników jest jeszcze zbyt wcześnie, żeby móc ocenić, w jakim stopniu testowani zawodnicy mogą pomóc drużynie w walce o utrzymanie.
Ten czas, który tutaj jestem z zawodnikami na obozie i te pierwsze trzy dni w Bełchatowie na pewno dał już jakiś pogląd, szczególnie na tych młodych zawodników. Jest kilku zawodników, którzy mają spory potencjał, ale też taki potencjał, trzeba powiedzieć, trzeba uzewnętrznić, na to trzeba czasu. To nie jest też etap taki, jak gdyby, że, że oni od razu zostaną wprowadzeni do zespołu i podołają. No, to być może dla nich, dla nich droga jeszcze być może wiedzie poprzez młodą ekstraklasę, poprzez treningi z pierwszym zespołem, ale, ale z drugiej strony kto wie, jak przygotowania się ułożą i czy jak gdyby ktoś z nich, choćby jeden czy dwóch, nie zabłysną i jak gdyby nie staną się jakimiś zawodnikami kluczowymi. To niewykluczone.
Ciężko jest mówić, ciężko jest mówić, bo to można powiedzieć jest taki, no nie wiem, czy to drugi już tydzień, że jesteśmy ze sobą. Pierwszy sparring i ciężko jest cokolwiek powiedzieć na ten temat. Na pewno, na pewno są tutaj zawodnicy, którzy są teraz na obozie, są to zawodnicy, którzy naprawdę posiadają pewne umiejętności. Yy, wiadomo, że od ocenienia tego, który mógłby już teraz wzmocnić, no od, od oceny takiej jest trener, nie ja, więc moja tam ocena by była troszeczkę zbędna w tym momencie. No nie, no ciężko, ciężko powiedzieć. Wiadomo, że to jest pierwszy sparring, zobaczymy, co pokażą kolejne sparingi, wtedy dowiemy się więcej na temat zawodników testowanych.
Jeśli idzie o decyzje personalne dotyczące transferów, kibice będą musieli uzbroić się w cierpliwość. Klub nie chce bowiem podejmować pochopnych decyzji i wszyscy gracze muszą zostać najpierw dokładnie przetestowani.
To znaczy myśl, myślę, że na to, na to potrzeba jeszcze czasu. Ja wiem, że na pewno kibice się niecierpliwią, ja się nie dziwię. Na pewno oczekują na jakieś bardziej znane nazwiska, ale ja myślę, że kibice muszą spojrzeć na to realnie, że Bełchatów w tej chwili stać na takich, a nie innych zawodników. Jeżeli będą to lepsze nazwiska, no to będzie to wymagało przede wszystkim ułożenia spraw organizacyjno-finansowych, bo generalnie ja jestem po słowie z, z wieloma zawodnikami, powiedzmy doświadczonymi zawodnikami, którzy tutaj by przyszli, ale no, muszą być spełnione pewne kryteria, pewne, pewne uwarunkowania organizacyjno-finansowe, które doprowadzą do tego. Jeżeli tego nie uda się jak gdyby dopracować, to, to, to być może będziemy wtedy skazani na grę młodymi chłopakami.
Można zdradzić, uchylić rąbka tajemnicy, o jakich zawodników tutaj chodzi? Czy to na razie tajemnica?
Nie, ja myślę, póki, póki rozmowy trwają, póki nie ma spraw finalnych, to, to myślę, że nie ma co mówić o, yy, o tym, kto tu może przyjść, bo Generalnie informacja będzie, jeżeli coś, coś będzie dokonane, to wtedy na pewno ta informacja medialna się ukaże i będzie wszystko jasne, także wolałbym tutaj nic nie zdradzać.
W drugim meczu kontrolnym tego samego dnia piłkarze G K S-u zremisowali bezbramkowo z L K S-em Łódź. Zgrupowanie w Gutowie Małym potrwa jeszcze przez kilka dni. Można się spodziewać, że przez ten czas grono testowanych graczy zostanie zawężone i w klubie pozostaną jedynie ci najbardziej uzdolnieni.